Witam serdecznie wszystkich użytkowników YouTube. Witam w moim jubileuszowym filmie. Krótko się przedstawię. Pseudo Lowiczak.
dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć
Dlaczego Lowiczak? Ponieważ mam kolegów Tam nie ma polskiej klawiatury przy, przy Kauflandzie, to wiadomo.
w Kauflandzie.
Chodzi o to, żeby nie było żadnych krzaczków, więc musi być Lowiczak.
Zaprezentuję teraz mój kolejny gadżet.
Przyrząd do stosunków seksualnych.
U S B. Mój najnowszy nabytek. Włączamy. Wibruje całe urządzenie. Jak słychać, ma bardzo, bardzo głośny dźwięk.
W zasadzie nic więcej tutaj nie ma.
Z początku mnie zniechęcało, że ma to zasilanie sieciowe. Pobór mocy około czterech watów. Przyłożymy. Mamy alarm. Początkowo jego cena wynosiła około siedemdziesiąt złotych, później spadła do czterdziestu dziewięciu, a obecnie wyprzedają za dwadzieścia pięć złotych. Tak to wygląda. Polecam. Jeszcze ostatnie sztuki są do kupienia. A kupiłem dlatego, że miałem przypadki, ponieważ yy, yy, mam dwa pokoje dalej yy, komputer, a coś gotuję, czasami nie chcę się cały czas pilnować, ale miałem przypadki, kiedy zmniejszyłem płomień na palniku zgaśnięcia tego płomienia. No to groziło oczywiście wybuchem. Więc yy, postanowiłem sobie coś takiego kupić w przeciwieństwie do czujnika dymu. Ale cena skoro tak spadła, yy, no postanowiłem go kupić. My w zasadzie to w zasadzie mogę go używać wtedy, jak coś gotuje.
Przyrząd do stosunków seksualnych.
Więc e, pokażę może, jak to działa.
Dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam i do następnego jubileuszu ośmiotysięcznego filmu.
Nie wiem, czy widać wycieku gazu.
Pa, pa.
Przyłożymy. Widać, zadziałał. Zakręcamy palnik. No, przedmuchałem, już gazu nie ma. Przestał gdzie pikać. Jeszcze spróbuję. Jeszcze resztki gazu są. Zaczuły on nie jest, powiem szczerze. Ale przy większym stężeniu gazu powinien zadziałać.